Słowotok na Planecie FM. Zaprasza Jarema Jamrożek.
W dzisiejszym programie Piotr Gnyp z portalu gadżetomania.pl wgniata mnie w fotel w sprawie likwidacji wypożyczalni filmów, a Bartek Kossakowski z portalu gadżetomania.pl i Michał Mielcarek z portalu gamezilla.pl próbują mi pomóc. Płyty nie umarły.
Umarły, tylko że tu nie wiesz.
Właściwie już tak.
Są na reanimacji tak zwanej.
Nie.
Tak.
Ale jesteś sentymentalny, a to program dla młodych ludzi.
Wiesz, ile ja kar zapłaciłem?
Come on, no czy oni jeszcze wiedzą, o czym mówisz?
Słuchaj, oni wypożyczali film na jeden dzień, jak to była premiera.
No my tam dychę się płaciła.
Jak oddałem go 2 dni później, to zapłaciłem taką karę. Chłopaki, dzięki za wsparcie. To znak czasów, że młodzi ludzie będą teraz tylko oglądać w sieci. A może nie będą, bo sprawdzamy, jak działają serwisy VOD.
Banalnie prosta obsługa. Akurat my płaciliśmy SMS-em i to wyszło troszeczkę drożej.
8 zł?
Chyba właśnie SMS-em było więcej.
A wiem, nie płacz, bo funkcję wypożyczalni wideo Beverly Hills przyjął kiosk ruchu.
Dzisiaj prawdziwa recenzja Bioshock.
Mogę Bioshocka zjechać.
Już? Tak szybko?
No.
A Michał Mielcarek z portalu gamezilla.pl chwali się, że leci do Stanów na targi E3. To są Stany Zjednoczone.
Weź kiełbasę, jajka, pierwszego.
Właśnie. Jadąc do Stanów Zjednoczonych, nie bierz konserw i kabanosów. Pogra w gry, w które my pogramy za kilka miesięcy.
Technologie, które was kręcą. W Słowotoku na Planecie FM.
Słuchajcie, no rzecz, która mnie Po 16 latach.
Po 16 latach.
To po 16 latach to pal 6. Quentin Tarantino zaczynał swoją karierę od tego, że pracował w wypożyczalni filmów.
A Kevin Smith zrobił film nawet o tym sprzedawcy.
Oglądał je, myślał, tworzył, pisał scenariusze.
Teraz by im autorenty.
Na pytanie kiedyś jakiejś dziennikarki, co zrobić, żeby napisać taki scenariusz, żeby osiągnąć taki sukces jak Quentin Tarantino, Quentin Tarantino odpowiedział: musisz nakręcić Wściekłe psy. Super, zrobił świetny film.
No i teraz w epoce internetu tych Quentinów jest 30 i mają 100 torrentów.
Nie, nie move on, nie move on.
Move on!
Wypożyczalnie filmów DVD były miejscem, w którym zostawiłem mnóstwo pieniędzy, nie tylko wypożyczając...
Kiedyś czytelnie gazet.
Ale jesteś sentymentalny, a to program dla młodych ludzi.
Wiesz, ile ja kar zapłaciłem?
Come on, no czy oni jeszcze wiedzą, o czym mówisz?
Słuchaj, oni wypożyczali film na jeden dzień, jak to była premiera.
No my tam dychę się płaciła.
Jak oddałem go 2 dni później, to zapłaciłem taką karę, że już od tamtej pory pamiętałem.
50 złotych.
Ja pamiętam trochę inne te wypożyczalnie jeszcze, osiedlowe takie, wiesz.
Ja pamiętam.
No ale Beverly Hills było takim...
Ja jeszcze chodziłem do wypożyczalni VHS i pamiętam, że tam, ale później w wypożyczalniach DVD też nie wiem, czy tak było w waszych, był zawsze taki kącik za zasłonką.
Okej, czy to już jest...
Tak, sporno.
Pamiętacie?
I
Później to już nie, ale jak tam chodziłem na początku, to tam mały rumieniec się pojawiał, jak przechodziłem koło tamtej okolicy.
Ban. <laughs> Zbanujecie. Słuchajcie, czy PS4, czy Xbox One mają tą...
pamiętacie No.
PS4 pewnie nie, ale...
Mają klimat wypożyczalni VHS i człowieka, który ci doradzi?
Nie, czy mają tackę tam, gdzie się wpycha płyty?
Chyba nie. Chyba są wszystko szczelinowe.
No to nawet niech będą szczelinowe, ale jest miejsce na płyty, tak?
Ale przecież nie widzieliśmy PlayStation 4.
Tak, będzie Blu-ray będzie w Xboxie, a w PS4, no tak, nie wiemy, ale chyba też coś.
Ale generalnie jest tam schowek na płyty, tak?
Magiczne urządzenie.
Czyli płyty nie umarły.
Umarły, tylko że ty nie wiesz.
Właściwie już tak.
Są na reanimacji tak zwanej.
Nie.
Tak.
Nie, ja uwielbiałem to, kiedy wchodziłem do wypożyczalni, widziałem te ściany zastawione filmami, tytułami, jak w sklepie z cukierkami.
Serce ci rosło.
Jarema, pocieszę cię, bo myśli się o następcach Blu-raya, czyli jeszcze większych płytach, które będą
Trochę.
Laser CD2 będą.
mieścić jakieś terabajty danych, natomiast no ja też w nie nie wierzę.
Strasznie tego potrzebujemy.
Czy to oznacza, że będziemy dostawać tylko to, co nam się zmieści na dysku? Czy to już jest jakiś smutny
W jakim dysku?
Albo w chmurze, raczej w chmurze.
koniec?
W jakim dysku?
Raczej chmurze.
Będziesz streamował sobie.
Oj, trochę się martwię o ten internet, o tą prędkość, o to wszystko.
Lubisz posiadać, tak? Lubisz wszystko mieć.
No nie wiem, płyta to była fizyczna rzecz,
Ale Jarema uświadom...
Czy ty kiedyś używałeś YouTube'a na telefonie swoim komórkowym?
którą fajna... No tak, korzystałem z YouTube'a, ale wiesz, jaki mam telefon.
Zadziałało?
Mój telefon kiedyś mi wpadł do zlewu i działa, co prawda, ale YouTube tak już średnio.
Ale działa, tak? No da się ten film obejrzeć na 3G, tak?
No dałoby radę. Dożyliśmy tego momentu, kiedy tak jak VHS umarł, tak płyty DVD z filmami właśnie dobiegł ich koniec.
No. Znaczy, nie, znaczy
Już dawno.
<laughs> Krótko, jak na 16 lat historii.
Na dworcach za 5 zł pewnie jeszcze dostać te stragany, no.
one będą jeszcze trochę zdychać, no, bo to nie jest tak, że jeszcze do tej pory możesz kupić na rozmaitych odpustach kasety magnetofonowe z Disco Polo, czy
No, za stuwaka kupisz sobie, wiesz, odtwarzasz manty i jedziesz pan.
VHS-y.
Tak jak
Panie, odtwarzacz VHS, Niemiec płakał, jak go sprzedawał, ja wiem, <laughs> tak.
chłopcy przed chwilą śmiali się z prasy drukowanej, że to podobna sprawa, a właśnie do pism są też dodawane płyty DVD, więc jakaś publiczność jeszcze jest, zwłaszcza w Polsce.
No.
Mordowanie rynku, jak już nie dodasz płyty, to koniec.
Natomiast powiedz,
To
No.
za co tak naprawdę ceniłeś wypożyczalnię?
nikt ci nie kupi.
Bo ja mam pomysł na biznes chyba.
Trochę, wiesz co, troszeczkę, wiesz co, nawet kiedyś sam chciałem pracować w wypożyczalni filmów, bo tak sobie myślałem, że to jest taka praca, gdzie właśnie
Aha.
Chciałeś być na śmieciówce?
oglądam.
To możesz u nas na śmieciówce pracować, jakbyś chciał teraz nawet.
Oj, no ale nie chodzi o to, ale chodzi o to, że wiesz, to było jakieś takie magiczne miejsce, gdzie wyobrażałem sobie, że no
Nie było McDonalda, a był Beverly Hills było, tak? Rozumiem.
Technologie, które was kręcą. W Słowotoku na Planecie FM.
Gdzieś z jakiejś wypożyczalni wypożyczyłem SNES-a nawet i grałem.
Takiego, może było z Beverly Hills albo z tego drugiego.
O Boże. Kiedyś było. No.
Była taka jeszcze druga sieciówka, która miała też jakieś amerykańskie miasto w nazwie. Tam można było PS2 wypożyczyć generalnie też.
No nie będę.
I była też opcja, że wtedy miałem, jak wypożyczałem te DVD z Beverly, to było PS2 królowało w moim życiu i było wiadomo, że PS2 ma bardzo delikatny laser i nie wszystkie płyty czyta, w związku z czym była taka karteczka w moim oddziale Beverly Hills, że nie przyjmą reklamacji z powodu PlayStation 2.
taki mam sentyment, bo tak jakby mnie nie zabolało to, że okej, no może i się stary robi, ale tak jak nie zabolało mnie to, że książki przechodzą na tablety, okej, fajnie się czyta, jest wygodnie.
Bo stary się robisz.
Tak jak mnie nie zabolało to, że nie wiem, że są MP3, że nie ma płyt i wiesz, nie jestem też jakimś wielkim fanem winyli, chociaż podobno fajnie to wygląda i jest takie właśnie oldschoolowe i tak dalej.
Płakałeś po zecerach?
Tak powiem szczerze, koniec wypożyczalni DVD to taki...
Dlaczego? Znaczy ja nie rozumiem, bo lubisz chodzić po te filmy? A chodzisz teraz do...
Tak, że wiesz, że mógłbym sobie pogadać z facetem, który już oglądał te filmy, czy poleca, czy nie, mógłbym wymienić jakieś doświadczenie.
Rytuał to był dla ciebie.
Ale zaś...
Poza tym to fajnie było, wiesz, ta ściana tych filmów, to super Wyglądało. Przebierałeś w tym, szukałeś.
Wejdę na taką stronę, tam będzie jakiś spis filmów z okładkami, a potem ci pokażę funkcję czata.
Nie, tam mi pokażesz ekran LCD i pokażesz mi JPEGi i to mi możesz pokazać.
Ale co, ale no, znaczy potrzebujesz, ale potrzebujesz takich, nie wiem, obrazków, że coś stoi płyty i fizycznie tak, że to
Piotrek w dobrej formie.
Tak,
funkcjonuje.
Z nim się nie da rozmawiać, bo on jest bardzo protechnologiczny, taki wiesz, do
tak samo jak rozmawialiśmy ostatnio. Nie, tak samo jak...
Ale no nie znaczy nie, ja co?
przodu i koniec. Nie ma sentymentu, nie ma korowych graczy.
Nie, no nieprawda, znaczy rozumiem cały ten klimat, że mój
Jesteś
Ja wiem,
kolega...
dinozaurem.
jak on będzie miał dziecko, to będzie to AI,
O.
Mam dziecko.
sztuczna inteligencja, taki...
Znaczy, mój daj mi film za darmo z Beverly Hills, no spoko.
Nie!
Ja też mam bardzo miłe wspomnienia związane z wypożyczalniami i będę je pielęgnował sobie. Natomiast to tu was zaskoczę.
To ty do kabiny porno?
Byłem niedawno w wypożyczalni, nie w Beverly Hills, tylko w takiej mniejszej, troszeczkę na przedmieściu.
Jaki film wypożyczałeś?
I czar prysł. Szukałem Sucker Punch i nie było.
Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you.
Ponieważ nie byłem tam sam, jeszcze wspólnie jakoś próbowaliśmy się zapytać o opinię i jakoś ta rozmowa się nie kleiła. No i czar prysł.
Okej.
Stwierdziłem, nie,
A wiem,
Słusznie
nie.
mam.
wspomniałeś. Torrenty. Właśnie to zabiło między innymi wypożyczalni filmów DVD. To, że ludzie ściągają piraty. To nie jest fajne.
To zabiło płyty CD.
No sami jesteście...
Zobacz, znaleźli sposób, jak jednak zarabiać na tym.
Ale to jest marudo, w latach 50. taką piosenkę Video Killed Radio Star.
Okej, no ja płaczę troszeczkę, trochę mi będzie tego brakować.
Znaczy nie, no rozumiem ten nostalgiczny vibe, bo już kiedyś to były wypożyczalnie, przychodziło się, a tam laski w mini, znawcy kina, Tarantino za ladą i że w ogóle synu, co ty wiesz o życiu.
Nie, po prostu szedłem do wypożyczalni, brałem picie, brałem chipsy, brałem film i czułem, że tak.
A nie jest takie wrażenie, że tam jest taki koleś jak z Mediamarktu, którego się pytasz, ej, to fajne, nie, no, albo sorry, jestem z tego działu.
O tak, to jest najczęstsze w
No właśnie, czasy się
No.
hipermarketach, nie jestem z tego działu.
zmieniły. Pytanie, czy wciąż istnieją pasjonaci, którzy doradzaliby ci dobre filmy.
A już za chwilę Piotr Gnyp z portalu gadżetomania.pl, Bartek Kossakowski z portalu gadżetomania.pl i Michał Mielcarek z portalu gamezilla.pl powiedzą, jak działają w Polsce wypożyczalnie VOD.
Ja tylko do kina chodzę.
I sprawdzimy, czy VOD to przyszłość.
Technologie, które was kręcą. W Słowotoku na Planecie FM.
Sami robiliście zresztą przegląd stron VOD.
No.
Taki ranking. Czy będę mógł obejrzeć za niewielkie pieniądze od razu i nie będzie to kolejny serial Made in Poland? Bo mam problem z oglądaniem polskich seriali. Nie lubię.
Czyli mówisz o hollywoodzkich hitach na przykład.
Pitbull jest bardzo dobry.
Tak, to znaczy, że
W
Amerykańskie stacje.
tak.
polskich usługach VOD nie za gigantyczne pieniądze.
A polska kultura?
Polska kultura, okej.
I czy europejska?
Wszystko jak europejska jak najbardziej. Natomiast nie seriale, nie polskie
Seriale europejskie.
Tak, oczywiście, że tak.
seriale. Mam z tym problem.
Kryminał też jest fajny.
Są serwisy VOD z filmami. Niedawno zdaje się Batmana oglądaliśmy, albo... Tak, Batmana.
Batmana.
Banalnie prosta obsługa. Akurat my płaciliśmy SMS-em i to wyszło troszeczkę drożej.
8 złotych?
Chyba właśnie SMS-em było więcej.
A wiem, nie płacz, bo funkcję wypożyczalni wideo Beverly Hills przyjął kiosk ruchu. Bo jak sobie zajrzysz te wszystkie gazetki i ilość filmów, która tam w nich leży, rozmaitych, to się okaże, że za cenę jednego wypożyczenia możesz kupić 15 co najmniej i pogadać z kioskarką o życiu.
<laughs> Okej, z drugiej strony
I ile jeszcze poczytasz do człowieku.
No, masz lekturę, to nie to, że przyjemność pożytecznym.
Zbieraj prasę.
jesteście straszni. Po prostu
A wiadomo, że prasa 0% VAT, a film 23, więc...
będzie tobie kiedyś przykro w jakiejś sprawie.
7.
Dokładnie tak samo się będę zachowywał.
Ale co, no ja to by się pogodziłem z losem, że technologia zabija zawody.
Jak oceniacie polskie serwisy VOD?
Słabo.
Fajnie, szybko, bezproblemowo.
Słabo jeszcze.
Dużo reklam? Coś spowalnia, coś nie działa.
Wiesz co, mi najbardziej brakuje tego, że
Nie korzystałeś z tego?
Ja tylko do kina chodzę.
Czyli mimowolnie ten...
Ja nie mam czasu oglądać filmów, człowieku, ja tu, wiesz, gram.
Nie ma serwisu, gdzie byłyby niepolskie seriale, bo niepolskie filmy już są, polskie seriale już są, nie ma za dużo niepolskich seriali.
serwisu... Tak. Znaczy sieci kablowe mają, bo na przykład dawniejsza NK, czyli teraz NC Plus ma to usługę VOD, która dość na bieżąco aktualizowała swój katalog seriali i one tam były.
Tak, HBO ma na przykład... Ale... Aha. Ale musisz być wtedy abonentem Enki, a nie możesz sobie po prostu przez net obejrzeć.
Abonentem tak, abonentem Enki. Nie.
No więc to jest kłopotliwe, tak?
Tak, no to jest duży problem dla znaczy, bo generalnie Amerykanie mają prościej być legalnymi i używać tego.
Chcemy Netflixa w Polsce, krótko mówiąc.
Tak, Amerykanie mają dużo prościej z tym wszystkim, mamy pod górkę, no bo nie ma takiego serwisu, który by gromadził dużą ilość seriali z dużej ilości stacji telewizyjnych za sensowne pieniądze, z dobrą obsługą, bo jest tam masę kopania się z licencjami rozmaitych firm, tak, bo część praw ma ta firma, część ma ta firma na dużą dystrybucję i szkoda, i mam nadzieję, że komuś się w końcu uda to spiąć do kupy i połączyć i zrobić taki Spotify dla seriali. Nie jest to wizja moim zdaniem tak bardzo odległa, ponieważ biorąc pod uwagę, że te seriale i tak są ściągane i jumane z tego internetu w momencie premiery, To jakby ktoś chciał coś na nich jednak zarobić w tych barbarzyńskich krajach typu Polska, to taki pomysł na taki serwis mógłby im jakiś tam część dochodu, którego nie mają, dać, tak? Więc pewnie prędzej czy później taki byt powstanie, no bo czemu nie? Zwłaszcza, że większość tych seriali w Ameryce jest dostępna dzień później po emisji za darmo na stronach internetowych.
Okej, ale też myślę o filmach, o nowościach, bo ja przyznam szczerze, z serialami mam problem.
Ale wiesz, jak kino jest fajne, jest duży ekran, nagłośnienie, popcorn, cola.
No tak, ale do kina to musisz iść i tak dalej.
A do Beverly ty co robiłeś?
Jedzą ci popcorn nad uchem.
Okej, nie, ale to jest co innego, to jest co innego, nie, bo tam jak już wejdziesz, to siedzisz 2 godziny.
Teleportowałeś się?
Nigdy w wypożyczalni nie spędziłem 2 godzin, to po pierwsze, a po drugie, no ja mam taką tendencję, mam problemy czasowe.
No. A te rozmowy w wypożyczalni z tymi ludźmi cię interesującymi, ten DKF mały, który tam był?
O, Tarantino.
Ja mam problem, że w większości wypadków jest tak, że oglądam film na 3-4 raty.
Że my słuchamy, co mówisz.
Rzadko kiedy mam czas tak, żeby usiąść, obejrzeć od początku do końca. To jest trochę frustrujące.
A ty chodzisz do kina, bo tam masz wtedy musisz sobie obejrzeć, bo nie wyjdziesz w trakcie.
Ty chcesz grać w GTA?
No właśnie, i mam problem tak, czy ja chcę grać w GTA i w Battlefielda.
Battlefielda. I chodzi oglądać te wszystkie filmy, które chcesz oglądać.
Battlefield jakoś w październiku.
Dajcie mi jeszcze 20 lat, zarobię tyle, że uff. Wydaje mi się, że przedwczesna jest śmierć wypożyczalni, skoro polskie serwisy VOD nie spełniają tego, czego by oczekiwali użytkownicy. To znaczy, że byłyby szybkie, byłyby nowości, byłoby to bez problemu tańsze.
Polskie kioski spełniają.
To znaczy, że torrent
Nie, bo w tych wypożyczalniach...
Nie, nie mówię, że to akurat było lepsze, ale wydaje mi się, że
trzyma się mocno.
Nie, mówię, film The Django, który moim zdaniem był całkiem niedawno, już jest w jakiejś gazecie
to była jakaś alternatywa. Tak.
Tak, to prawda.
do wzięcia, więc po co ci wypożyczalnia?
A zwróć uwagę, że w wypożyczalniach też nie miałeś właśnie tego, czego brakuje, czyli nowych amerykańskich seriali natychmiast po premierze, tak? One wychodziły na DVD, też nie wszystkie i jakiś czas później, więc...
To był rok, no tak, rok po premierze. Rok później, tak, więc hello.
No okej, dla mnie zrobili to za wcześnie.
Ale faktycznie nie mamy w tej chwili dostępu do pełnej oferty i to jest słabe.
A już za chwilę pełna recenzja gry Bioshock Infinite.
Za długa ośrodek cały generalnie.
Takie są u nas recenzje gier.
Technologie, które was kręcą. W Słowotoku na Planecie FM.
Mogę Bioshocka zjechać.
Już? Tak szybko?
No.
Bring us the girl and wipe away the debt. That was the deal. The details elude me now, but the details wouldn't change a goddamn thing.
Jak tak szybko?
Czemu szybko?
No po premierze trochę jest.
No już jest trochę po premierze.
No skończyłem.
No, w końcu nadrobił.
Ale podobno to strasznie długa gra jest.
No widzisz, skończyłem ją.
Nie.
Czytałem na twoim Facebooku, że jest za długa.
No, za długa ośrodek cały generalnie.
Ale w momencie, kiedy się spotykaliśmy i rozmawialiśmy o Bioshocku, to mówiliście, że fajne, że
No,
Mi się bardzo podobał.
ładne, że
ja byłem zajarany.
Ja cały czas uważam, że jest bardzo fajny.
świetna fabuła, że świat rozbudowany.
Ja się zgadzam z tym wszystkim, co mówiłem wtedy i się zawiodłem, ponieważ nie, no to prawda, bo to było strzelanie dla strzelania, czyli było nudne po dłuższym czasie.
Mi się podoba. Bo tam trzeba strzelać. Człowiekowi się znudziło strzelanie.
Problem tej gry jest taki, że ma świetne otwarcie, zakochujesz się w świecie, chłoniesz go, Po czym jest taki strasznie długi fragment, który trwa około 4 do 6 godzin, w którym absolutnie fabularnie się nic nie dzieje. Wydarzenia dialogi nie mają żadnego wpływu na dalszą część gry i chodzi tylko o to, żeby sobie postrzelać, tak? Jak byłem mały i grałem w pierwszego Half-Life'a i tam się wychodziło z podziemi na górę, przypomnę. Tam była taka kluczowa scena, kiedy byłeś po raz pierwszy na górze, dostawałeś w łeb łomem i lądowałeś na dole od razu, co trochę ludzi irytowało, ponieważ się wspinają na tą górę przez paręnaście godzin. Więc w Bioshocku Infinite jest tak samo, dochodzimy do statku, którym możemy uciec, dostajemy w łeb i lądujemy na dole.
Bring us the girl and wipe away the debt. That's the deal.
Stwierdziłem, o mój Boże, czas się cofnął, czy naprawdę musimy sztucznie wydłużać gry tylko po to, żeby nam mieć na pudełku 28 tysięcy godzin gameplayu.
The details elude me now.
Jakbyś pewnie zamienił Bioshocka na Metro, pewnie byłoby dokładnie to samo.
The details wouldn't change a goddamn thing.
No i jest taki fragment, w którym grasz, przebijasz się przez hordy wrogów, ale tam nie ma ani nowych rozwiązań gameplayowych, ani nowych rzeczy, które poznasz. Po prostu masz powtarzalność, powtarzalność, kolejny kill room, kill room, kill room, tak? Kill room, czyli stoisz w miejscu, potem przeciwnik zabijasz wszystkich, jest dźwięk, idziesz dalej. Aż dochodzisz do miejsca, w którym pojawia się dalej fabuła, która jest ciekawa, ale w tym momencie jestem już ja znużony tym strzelaniem bez sensu, że mówiłem, niech ta gra już się skończy.
A co
I potem ona się tak kończy przez kolejne 4 godziny.
Piotrek, a co z tym rewolucyjnym AI naszej towarzyszki?
No nazwałem ją roboczo chodząca apteczka,
<laughs>
ponieważ dużo nam obiecywano, że ta, a jak ona miała na imię ta dziewczyna?
Elizabeth.
Elizabeth. Że ona będzie po prostu jak moja siostra. I ona będzie będą rozmowy, przyjaźń, jak drugi gracz taki wirtualny. Otóż i owszem, ona co jakiś czas mówi, złap apteczkę i wtedy szukasz kwadrat, odwracasz się i łapiesz apteczkę.
No i że bardzo mądra będzie.
Jak strzelasz, to może być się z kimś, to może być denerwujące, ponieważ tracisz ich z oczu i potem oni gdzieś ci znikają. Albo daje ci, albo otwiera ci na przykład drzwi, więc takie... Nie miałem tego poczucia drugiej wirtualnej osoby, która wspiera mnie w mojej trudnej misji uratowania Elizabeth z miasta. No nie, to nie wyszło.
Czyli ci się nie podobało.
Podobało mi się, bo skończyłem, ale...
Właśnie, skończyłeś.
Chciałbyś, żeby było połowę krótsze, tak?
Skończyłem, tak, bo to już jest dużo, bo nie musiałem tej gry skończyć do recenzji żadnej i tak dalej, więc skończyłem to już dużo. Jestem rozczarowany końcówką tą finalną, czyli wyjaśnieniem sprawy, bo jest tak ogólna i da się z niej udowodnić generalnie wszystko. Czyli zabili go i uciekł mniej więcej. Natomiast dalej uważam, że jest to strasznie fajny świat, jest strasznie fajny setting. Żałuję, że Nie zostało to skondensowane do mięcha, tak żeby był zajarany nie tylko strzelaniem, które tam jest całkiem fajne na początku, ale też wydarzeniami i fabułą, w które można utonąć.
A już za chwilę Michał Mielcarek z portalu gamezilla.pl pochwali się, że leci do Stanów.
E3 to jest taka impreza, na którą wchodzisz i myślisz sobie generalnie, ło, ile gier. No i faktycznie, tylko szkoda, że nie mam czasu na nic, żeby to zobaczyć, wiesz, próbujesz, oglądasz 10 gier, no i już się tak naprawdę czas skończył, a tam jeszcze jest ich 100.
I tak, pogra w same super nowości.
Technologie, które was kręcą. W Słowotoku na Planecie FM.
Bardzo się cieszę, że będziesz na E3. Bardzo się cieszę, że sprzedasz nam kilka informacji, które będą na E3.
Będziesz. Opowiem ci, jak się grało w Battlefielda, co na to?
Przede wszystkim powiedz mi, jak to jest być w Stanach.
Jak to jest być w Stanach?
Ja o drugiej, na.
Ale
Hollywood jak Międzyzdroje.
tak jest, wiesz,
Wszystko drogie.
Swoją drogą to LA jest słabe.
tandetne. Bardzo.
LA jest słabym miastem i tam nie
Nie
Bo wszyscy
mieszkasz
ma
byliście.
fajnie.
ładnych dziewczyn na plażach.
Wielokrotnie.
Poczekaj, a czy jak on leci teraz do Stanów Zjednoczonych, to tam chyba tańszy sprzęt jest.
No jest.
Czego chcesz ode mnie?
Czyli możesz coś kupić.
No, może mogę. Zależy, co pan celnik powie na ten temat.
This wasn't supposed to be how it happened.
We're still sinking. If you're the man I think you are, you know what you have to do. Take my gun. Now, Recker, shoot out the window. Negative, don't do it. Shoot out the window or you all die.
E3 to jest taka impreza, na którą wchodzisz i myślisz sobie generalnie, ło, ile gier. No i faktycznie, tylko szkoda, że nie mam czasu na nic, żeby to zobaczyć, wiesz, próbujesz, oglądasz 10 gier, no i już się tak naprawdę czas skończył, a tam jeszcze jest ich 100, nie? I wiesz, no i tak latasz jak, wiesz, jak kot z pęcherzem, jak
Pokaz, pokaz, wywiad, pokaz, wywiad.
Więcej ogarniasz ze trzy będąc na zewnątrz.
masakra, zdenerwowany ludzi, kolejki, wiesz, no po prostu
Naprawdę, nie ma, bo pomyśl sobie tak, że ono zaczynało się, targi zaczynają się o 8 się otwierają chyba, nie? Albo o 9. Od 9 do 18 biegasz, ja kiedyś sobie zmierzyłem 3DS-em, to robisz około 10 km na nogach po tych halach targowych i co pół godziny masz slot na zobaczenie gry albo na wywiad.
do wieczora, wiesz, cały czas.
To jest straszny hałas, bo te wszystkie gry to wiadomo, że tam są dosyć głośno, muzyka wali zewsząd, więc jesteś w takim klimacie.
Czy po tych trzech dniach jesteś zmęczony,
Półnagie hostesy cię zaczepiają. Tragedia.
Nie no, ale wiesz,
natomiast jest to fajne, no.
Wszyscy dziennikarze po prostu takie, tak się ślinią jak te hostessy, co? To po prostu na tych zdjęciach widać.
Nie, człowieku, ja tego się denerwuję.
Dobra, galeryjkę zrobisz na Gamezilli.
Ja wiem, proste.
<laughs> Będzie się klikać.
<laughs>
tabloidyzacja mediów nastąpi.
Strasznie mi się podoba, że jedziesz. Bardzo mam nadzieję, że coś tam przywieziesz i
Pogramy, no powiem wam, ja już będę w nowej generacji, wy niestety nie bardzo.
To może będą jakieś pytania od słuchaczy Słowotoku do Michała Mielcarka live from E3, to może by odpowiedział.
Ale blaza, nie?
No plaza, no bo
mam nadzieję, że dostaniesz wizę.
Wszyscy chcą polecieć, nie, nienawidzę. Nie no, ja jestem już też przygotowany, wszystko mam.
nie no. Już to nie to, że blaza, ale tak naprawdę ogarnianie targów E3, a zwłaszcza jak Michał jedzie sam, nie zazdroszczę. To jest kawał, bo pomyśl sobie, że tak, przed
Tak, online. Nie no, ja już poddałem sprawę generalnie.
od 9 do 18
Chłopcy piszcie na miejscu.
No, napiszę o 5 grach, które z przyjemnością zagram.
biegasz i robisz x wywiadów, te gry ci się mieszają, nie pamiętasz, co widziałeś tak do końca, po tych nastu godzinach w tym hałasie. Potem idziesz to pisać i wrzucać w materiał wideo, żeby czytelnicy mieli na bieżąco chociaż relacje ze 3, bo ich nie interesuje, że GameSpot ma 40 osób na halach, a ty jesteś sam, czy w dwie osoby. Po czym są jakieś meetingi z branżą, wieczorne pokazy.
Wieczorne pokazy.
Nie, no ale też no, tak zwany networking.
Wypadałoby przyjść.
No i potem w networkingu zmęczony, spisz 2 godziny i znowu 10 km na nogach, 10 godzin na targach, pisanie, kolejny networking.
No to nie jest łatwa robota. Dlatego jeżeli mogę coś ci podpowiedzieć, coś co, wiesz, tak żebyś nie miał problemów, to są Stany Zjednoczone.
My tak wychudnie. Weź kiełbasę, jajka, tego.
Właśnie. Jadąc do Stanów Zjednoczonych, nie bierz konserw i kabanosów. Nie, nie przepuszczą cię na granicę.
Chyba że lecisz do Chicago. Chyba że do Chicago lecisz, to cię przepuszczą.
Więcej o nowych technologiach, grach i gadżetach na portalach gadżetomania.pl i gamezilla.pl. Zajrzyjcie też na stronę Słowotoku na Facebooku.
Słowotok na Planecie FM.